Sejmu mówi, jakich polityków miał na myśli.
Od pierwszego dnia pokażemy Polakom to wszystko, co robiliście w kwestiach związanych z polityką prorosyjską.
To miał być zarzut kierowany wobec Prawa i Sprawiedliwości, ale trudno uznać go za trafiony, zwłaszcza w konfrontacji z tym, co po chwili padło z mównicy sejmowej.
Póki ja będę o tym współdecydował, Polska nie będzie krajem właśnie jakiejś takiej agresywnej koncepcji antyrosyjskiej, powiedział Donald Tusk. Widzę głowy w dół, wiążecie buty teraz, wstyd się przyznać, rozumiem, tak.
Trzeba nie mieć wstydu, żeby udawać dzisiaj, że nie realizowaliście polityki resetu z Rosją. Pan boi się jak ognia tego zdjęcia z Władimirem Putinem.
Mimo to Sejm głosami opozycji odwołał członków Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczpospolitej Polskiej w latach 2007-2022.
Boicie. A czego się boicie? Prawdy się boicie. Boicie się prawdy. Chcecie zatuszować winę.
Dzisiaj obawiam się, że w polskim Sejmie zwycięży Rosja. Dziękuję.
Członków komisji odwołano zaledwie kilka godzin po tym, jak troje z nich przedstawiło cząstkowy raport z jej prac.
To są materiały dotyczące premiera Donalda Tuska, y, ministrów Klicha, Siemoniaka, Cichockiego, Sienkiewicza, y, a więc po prostu całego grona najważniejszych polityków tamtego czasu, którzy odpowiadali za nadzór nad służbami specjalnymi.
No. O Rosji, wpływach, Donaldzie Tusku. Komisja to jest ta.
Komisja wydała negatywne rekomendacje personalne w odniesieniu do Donalda Tuska, Jacka Cichockiego, Bogdana Klicha, Tomasza Siemoniaka i Bartłomieja Sienkiewicza, a także byłych szefów SKW Janusza Noska, Piotra Pytla i Krzysztofa Duszy.
No zdrajcy. Jak nie Rosja, to nie wiem, pod Berlin, Moskwę.
Komisja rekomenduje niepowierzanie im zadań, stanowisk i funkcji publicznych związanych z odpowiedzialnością za bezpieczeństwo
No komisja zabrania im.
Wśród tez raportu znalazła się też współpraca SKW z
Ostrzega, że nie mogą w- rządzić.
To samo w sobie jest bardzo dziwne nazwać e, Federalną Służbę Bezpieczeństwa, która dopuszczała się już w tamtym czasie szeregu przestępstw za służbę partnerską. E, Jest to samo w sobie po prostu e, wielki skandal.
Nie sposób nie przywołać tych słów, które są symbolem ówczesnych relacji z Rosją.
Chcemy dialogu z Rosją. Taką, jaką ona jest. My ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w Serdynie nie sypał.
Gdyby się nie bali Komisji do spraw weryfikacji wpływów rosyjskich, to po prostu pozwoliliby jej dalej działać. Czy nie tak?
No, prawda.
Prosta sprawa.
To początek wznawiania polityki resetu z Rosją, komentują politycy PiS.
A oni się boją, że coś wyjdzie na jaw.
Bartosz Łyżwiński, TVP.
Żeby społeczeństwo nie wiedziało.
To jeszcze jeden głos w tym temacie. Źle się stało, że komisja nie będzie mogła w sposób spokojny działać. Tak powiedział w programie Gość Wiadomości szef gabinetu prezydenta RP Marcin Mastalerek.
Nie wiem, czego obawiają się e, politycy tamtej e, strony.